Na nagrywam. <laughs>
Pociągaj się, ketchup. Oh yeah. Ogólnie to był plan nagrania całego konwentu od początku do końca, ale nie było co. Dosłownie.
Szkoła jest zdecydowanie za mała.
Ta szkoła była rok temu i za każdym razem inna, ale zmieniła się dyrek- dyrekcja się zmieniła i nie pozwolili w tym roku zrobić tam konwentu i na ostatnią chwilę znaleźli tą szkołę, więc trzeba też patrzeć na to, że jakby jedyna szkoła się zgodziła na to, ale jest mała, za mała.
No.
I za dużo dzieci.
I za... O, tak, nie wiem, chyba jesteśmy za stare już na konwenty, bo tak dawno nas nie było i w końcu jak przyszłyśmy, to w sumie dziesięciolatki, jedenastolatki.
O. No.
Bąbelki tak chodzą. Ty, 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 ty.
No, no w sumie z rodzicami niektórzy nawet przychodzą, więc to
No, to jest...
No, o nie, ludzie przyszli.
było takie...
To jest takie stresujące.
Nie.
To nagramy gdzie indziej. Niech idą sobie ludzie.
Uciekam.
Światło idealne, ujęcie idealne. Tam są śmieci. Okazało się, że osoby kupujące bilety na miejscu nie mają noclegu, bo jest tak mała szkoła, a tak dużo osób, także fajnie, polecam.
Powiedzieli, że się tego nie spodziewali, więc sorki, nie macie gdzie spać.
No, a my w sumie zrobiliśmy takie okej i wylądowaliśmy w V I P-ie.
Mamy parę ujęć z pierwszego dnia, ale w sumie to są tylko ujęcia, więc gdzieś tam je wrzucę.
Tak, z jakąś fajną muzyczką w tle.
To czekajcie, to teraz, teraz poleci pierwszy dzień. Dup.
Dup. <laughs> Tak Violet poznaje świat. To jest plac zabaw. Hiro, jak ci się podoba konwent?
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Wolę zostawić to bez komentarza.
O, nasz V I P.
Nasz V I P.
Ketchup tańcz. Bardziej tanecznie. <laughs> Postaraj się. O tak. Cudowny śpiworek lat siedemdziesiątych.
Anita.
O nie. Zaczyna się. O.
Idziemy papu.
O, tutaj gastro też nie jest takie złe.
A, no gastro jest spoko. Tanio i okej.
Właśnie wróciłyśmy do ogromnego syfu zrobionego przed konwentem. W końcu koniec!
Konwent tak super, że się cieszymy, że wróciłyśmy do domu.
Tak! A ja czuję się tak zmęczona, masakra. Zapomniałyśmy karimaty i spałyśmy bezpośrednio na ziemi, e, jedynie w śpiworku z Barbie. Nie no, plus jest taki, że w zasadzie miałyśmy w ogóle nie spać, bo miało nie być dla nas miejsca, ale się znalazło, także chociaż tyle.
O Boże, co by było jeszcze, gdyby nas wyrzucili.
Największy plus tego wszystkiego, że to był konwent, bo strasznie dawno nie byłyśmy. Miałyśmy teraz jechać na... no co miałyśmy jechać? Na Opolkon? Ostatecznie uznałyśmy, że jednak nie, także pojawiłyśmy się na XMASCOnie. No ten cosplay mówiłyśmy, że spoko, gastro, okej, bo tanio, a reszta no tak troszkę niezorganizowanie.
Jeszcze dodatkowym plusem gastro było to, że tam było mniej ludzi niż ogółem w całej szkole.
A, no, można było tam usiąść.
Um, jakiś następny konwent planujemy?
<laughs> Przyjechałabym się na jakiś konwent, który faktycznie troszeczkę bardziej wyjdzie. Jeszcze jedna rzecz, która mnie rozśmieszyła na pewno z Shiro, to to, że tam, nie wiem, jedna albo dwie osoby mnie pochwaliły za pomysł z czapeczką, że jej, czapeczka zamiast korony. To było bardzo pomysłowe i w ogóle, a prawda jest taka, że zrobiłam ją, bo nie chciało mi się robić korony. W sumie nie ma więcej chyba co już opowiadać, konwent się skończył. E, szkoda, że nie nagrałyśmy go tak jak chciałyśmy, ale naprawdę nie było jak, nie było co nagrywać. A jedną rzecz jeszcze, co chciałybyśmy pokazać, bo tutaj nasza koleżanka właśnie Keczup, Kepucz, e, nie dostała się generalnie, właśnie chciała być jako wystawca. I w sumie chciałyśmy pokazać, jakie rysunki się nie dostały na XMASCOnie i żałuj XMASCOnie tych rysunków.
Dokładnie.
Kepucz, pokazuj rysunki. Czekaj, bo jest, bo jest, bo jest yy, fokus.
Bo jest, bo jest.
Baby Yoda!
No i widzisz, co muszę robić.
No.
Me and the boys.
Oh yeah.
Poza na Jokera.
Kupa.
To... Um.
To jest najlepszy rysunek. Co to ten Joker?
O, tu kwiatek.
Kwiatuszek.
Kwiatuszek.
O Jezus, to ja po tym XMASCOnie. Wiem, co pokaż.
A, co?
Tego, tego. On był tu na końcu.
A!
Jego pokaż. On jest boski. I to coś, co wygląda jak dziobak.
No!
A, bosko.